Takie siedem do wyboru pod kątem głosowania, chociaż nie wiem, czy tam mogę dodać opcję takiej ilości siedmiu do głosowania w części społeczności na YouTubie, ale chyba mogę, nie, chyba nie mogę, chyba pięć albo sześć. No nie wiem, zobaczę. W każdym razie mamy tutaj tak, od góry Forestal Mineral, czyli mineralny las. Z tą zieloną skarpetką świąteczną jest to Pera de Invierno, czyli gruszka zimowa. Z tym parasolem, nie parasolem, liściem jesiennym jest to Grossellas en el Bosque, czyli porzeczki w lesie. Z żółwiem jest to zapach Forestal Denso, czyli gęsty leśny. Tutaj bliżej mnie w czarnym, minimalistycznym, takim bardziej podłużnym, długim flakoniku jest to zapach Marinero Forestal, czyli marynarski, leśny, czyli las nadmorski. Z parasolką zieloną jest Verde Forestal, czyli zielony leśny. A z tym drewnianym korkiem mamy tutaj Té Forestal Oscuridad, czyli herbata leśna ciemność. Tutaj akurat już prawie nic, ale jeszcze jest drugi flakonik i właśnie to jest w ogóle zapach, który myślę, że Darek zabierze na nasz wyjazd. Bo jest to przepiękny unisex i świetny w ogóle na skórę męską. Oczywiście nie z tego flakonu, bo tu już prawie nic nie ma, ale z drugiego, gdzie jest trochę, trochę więcej. W ogóle miało, miał ten film zająć do minuty. Myślę, że nie, nie dał rady. Kolejny raz. I jeszcze do wyboru od lewej. Infancia Verde Framboise, czyli wariacja na temat infancji a propos różowo, a też i aromatycznego zielonego, a generalnie różowego dystansu. Następnie Alaska dla Alaska, czyli też surowa natura Alaski, surowe lasy Alaski, też chłód, dystans, kostus, także też dystans. Jest dystansujący, taki klimatyczny, głęboki, też i z surowością i właśnie z dystansem Suede de Patchouli w klimacie też w ogóle takiej emocjonalnej, dystansującej, głębokiej aury, takiej trochę nostalgii, trochę jesieni. Także tego typu trzy rodzaje dystansu, różnego typu dystansu do wyboru. Na YouTubie jest film trochę dłuższy, pierwsza część, jeżeli chodzi o, powiedzmy, haul, nowe nabytki perfumowe różnego typu, z okresu generalnie wakacyjnego, takie, które gdzieś tam mi się udało ponamierzać. Wspominałam tam na przykład o Pearlscent, o Trussardi butikowych, o, pokazywałam unikat Kenzo, e, pokazywałam też niedrogi zapach Nux czy Nux, e, pokazywałam też tam, e, co ja tam jeszcze pokazywałam? Teraz mam już zaćmienie, co tam pokazywałam. Pokazywałam też różne ciekawostki, jeżeli chodzi o dekanta, ale co tam jeszcze z flakonów pokazywałam? Coś tam pokazywałam.
Hmm. A, wiem. Z tej droższej serii, jakby z serii takiej bardziej ekskluzywnej, że tak miało być, z którą powróciła marka Coty i tam w zasadzie mowa jest o trzech zapachach, jeden flakon, krokus, ale też dwa zapachy w postaci próbek, w takich ładnych kolorystycznie opakowaniach, taki ładny odcień powiedzmy jakiegoś tam nie habru, nie habru. W każdym razie tam opowiadam pierwszowrażeniowo i trochę, no różnie, różnie tam. Więc w drugiej części właśnie Cereal Break. I to jest zapach marki Claudio Zucca, mediolańska marka niszowa, nowa marka niszowa w Polsce, w House of Merlo. Poznałam różne zapachy, też inne próbkowo. I to jest zapach, który jest klimatem gourmand. Nie jest jakoś mocno zasłodzony, ale jest słodko, różne tam są kwestie. Czasami się pojawia coś takiego jakby ryżowego, czasami takie bardziej ciasteczka, jakieś takie właśnie um, owsiane, nieowsiane, jakieś takie ciasteczkowo, łakociowo, ale też jakieś jeszcze inne są niuanse też. Jeszcze będę się jemu przyglądać. Też w drugiej części no to Etat de Grace z Plum Impression oraz z P H, kolejny zapach, tym razem Magnolia z piwonią, ale mam też mleczne P H Santal. Generalnie w stronę mleczności, kremowości. Poznałam też inne. Chyba mam w postaci... A, jeszcze mam Irysa w postaci flakonu. Z tej marki, czy z Aulentissima, mam generalnie trzy flakony. Na początku Blowood, nie wiem, czy dobrze wymawiam. I o nich opowiadałam. One nawet były w odkryciach pewnego roku, z różnych względów. Potrafią mieć niesamowitą głębię, ale potrafią też pójść w zupełnie inną stronę. Tutaj akurat ogród Marrakeszu. Ale mam też Le Petit. Chyba tak. A jak dalszą część to już nawet nie wiem. Wygląda oznaczenie korka takiego kryształowego flakonika z mojego zapachu Arène Soleil, czyli zapach piasku na plaży, nad morzem. Niestety karma wróciła do mnie. Narobiłam zamieszania w autobusie, że coś jest nie tak z tym przyciskiem na żądanie. Chciałam tutaj wysiąść. I tak, pan stwierdził, że i tak zadziała, chociaż nie pokazuje tego na ekranie i tak dalej. Pasażerowie pomagali, też naciskali. Generalnie pan po prostu już wiedział, że trzeba się zatrzymać. Się zatrzymał, ale jechał jak pirat drogowy. No dobrze, ale mniejsza z tym.
Jechał w taki sposób, tą, ten drugi przystanek, że już myślałam, że się nie zatrzyma. Natomiast ostatecznie zamotałam się, no i oczywiście zatrzymał się, wysiadłam. Zamotałam się, że nie mam wysiadać tutaj, tylko jechać jeden przystanek dalej, tam na żądanie, wstąpić do Lidla. Także karma wróciła. Zorientowałam się dopiero jak wysiadłam, jak narobiłam bez sensu zamieszania i teraz muszę i tak czekać na kolejny autobus, żeby podjechać tam. Na szczęście karma łagodnie do mnie wróciła. siedem minut oczekiwania. A tutaj zdarzają się nam dużo dłuższe przystoje. Kiedyś w ogóle jak wracaliśmy stąd, to nie ogarnęliśmy, zapomnieliśmy, że to jest przystanek na żądanie, trzeba machnąć. No i autobus tam po prostu odjechał, a to było chyba weekend, chyba raz na pół godziny. Także różnie to bywa z takimi sytuacjami. Teraz ja muszę zahaczyć o sklep, dlatego że muszę coś tam mieć. Czy przez przy popływaniu, dlatego że poirytowałam się dzisiaj pewną informacją, którą przeczytałam na bloku. Tak się poirytowałam, że muszę po prostu odreagować w wodzie. Także dzisiaj pewnie będzie dużo, bo trzeba będzie dużo, żeby cały ten stres, złość, rozżalenie po prostu uleciało ze mnie do wody. No niestety nie, nie wszystko jest tak kolorowe, jakby się chciało. No niestety. No mam nadzieję, że to, że to nie wyjdzie, że są tylko głupie plany, które spalą na panewce. Witam w kolejnym filmie. Przychodzę z informacją, co będę niedługo sprawdzać, poznawać dzięki koleżance perfumowej Oli. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Już jakiś czas temu zaciekawiła mnie marka, którą ludzie nazywają <laughs> czajniczkami. Ja nawet powiem szczerze, nie do końca jestem dobra w tych nazwach z tej marki, jeszcze do końca nie przejrzałam, natomiast pamiętam, że coś tam w nutach mnie ciekawiło. A i też te flakony. Właśnie Ola pokazywała i tak się złożyło, że Ola jest taka kochana i mi to wyśle do spróbowania. Rozmawiałyśmy jeszcze odnośnie marki Experimental Parfum i będę miała możliwość poznania też właśnie od Oli sezamowego zapachu, który Ola określa jako takie idealne sezamki i monte, jak dobrze pamiętam, oraz szminkę w zamszowej torebce, drugi zapach właśnie Experimental Parfum. Akurat markę Experimental Parfum znam, dlatego że miałam kiedyś flakon rabarbaru yy, i chyba w tym samym czasie miałam jeszcze ten yy, Z kardamonem w nazwie. Teraz mam jeszcze Incense Bergamot i coś jeszcze mam, już mam zaćmienie w tym momencie. Natomiast e, trochę opowiadałam o tych zapachach e, na moich filmach, one gdzieś się już przewijały. Ale na przykład ten kardamon, e, chyba kardamon moss, kardamon? Kardamon? Nie wiem, czy on jest kardamon, czy kardamon. W każdym razie <clears throat> kiedyś o nim opowiadałam, on na mnie szedł w taki bardzo ładny, szlachetny, w zasadzie bardziej gęsty, ym, nieproblematyczny sandałowiec, ale jednak sandałowiec, a u mnie z nim tak różnie. Z rabarbarem się generalnie pożegnałam, jednak mam inne bardziej lubiane rabarbary. Natomiast sezam jest bardzo ciekawą kwestią w perfumach, rzadką kwestią. Ja bardzo rzadko czuję w, w zapachach coś w stronę sezamowości, coś w stronę słonecznikowości, ale zdarza się. Kiedyś mówiłam o pewnym zapachu Orlow, właśnie z efektem sezamowości oraz a propos słonecznikowości, na przykład Bullfrog Palo Santo, czy też jeszcze <clears throat> mam taki składnik w ogóle, taki bardzo jakościowy sandałowiec, oczywiście naturalny, i on ma jakieś tam niuanse słonecznikowe. Także bardzo się cieszę, że będę miała możliwość poznać te czajniczki. Wiemy z nagrania od Oli, że jednym z czajniczków jest jako żarówka, tylko jestem średnio anglojęzyczna, więc pewnie gdybym była anglojęzyczna, to bym powiedziała, jaka to jest nazwa, bo pewnie to jest żarówka po angielsku. Natomiast właśnie będą dwa czajniczki, dwa zapachy Experimental Parfum. A zapachowo jestem dzisiaj cała w różnych moich zapachach. Testy, również szykowałam próbki, dekanty, także ale też testowanie różnych, nagrywałam też różne relacje właśnie z moich ekstraktów, między innymi taką kolejną małą wstawkę odnośnie zapachu Arène Soleil, czyli tego zapachu piasku, piasku na plaży, piasku nad morzem, ale bez żadnych jakichś olejków do opalania, nie, piasek. Yy, oprócz tego, tak typowo w użyciu globalnym jest u mnie herbata, która mi pasuje całościowo, czyli Matsukita Cliff Christian. Ja herbatę uwielbiam, zwłaszcza taką ciemną, ponurą, surową, napar, raczej z takimi wytrawnymi dodatkami, niekoniecznie z dużą ilością dymu, to jest dla mnie jeszcze akceptowalna ilość. Się skończył czas nagrywania, więc o Matsukicie było kiedyś i na Instagramie, i na YouTubie. Generalnie jest to taki wydźwięk herbaty z takimi różnymi niuansami, która mi pasuje całościowo. I jest trochę dymu na początku, z dymem u mnie jest różnie, natomiast on jest dla mnie w takiej ilości akceptowalny. Ładnie się rozwija i on raczej sobie tak lekko zanika. Na pewno nie jest jakimś problematycznym dymem, nie jest jakimś wędzonkowym dymem, przynajmniej na mnie idzie w ładną stronę. Jest przepiękny, bardzo wyrazisty, bardzo taki y, otaczający mocno, wypełniający y, całą aurę wokół nas, y, właśnie napar z herbaty.
Mam różne herbaty, mam różne herbaty z takich herbat na rynku, mam różne herbaty, które potworzyłam, dlatego że to jest taka kwestia, którą bardzo lubię, w związku z czym jakby mocno się tą kwestią zajęłam. Dokonałam połączeń różnych herbat w różnych zestawieniach. Bardzo mocno rozszerzona jest seria herbat wśród moich zapachów. Zaczęło się między innymi od Esencja D T S, od T D Rubarbo. W międzyczasie było też Te Forestal Oscura, czyli herbata taka ciemna, surowa w takim mocno surowym lesie, świetny zresztą unisex. T D Rubarbo, herbata surowa z rabarbarem, Esencja D T z niuansem wiśni. Ym, oprócz tego y, powstało y, Umo D T, herbata z dymem, T D Lavande, herbata lawendowa, T T L, herbata lipowa, będzie herbata piwoniowa, no ogrom różnych y, herbacianości. Ym, oprócz tego przymierzam się do stworzenia zapachu zielonej herbaty z gorzkim grejpfrutem, ale nie na zasadzie zielonych herbat jak Yves Rocher czy Elizabeth Arden, bardziej taka gorzka zielona herbata. Oprócz tego jest też na przykład herbata taka bardziej zimowa, jesienno-zimowa, Condimentar L T. Przyprawiając herbatę, herbata z przyprawami z lekkim niuansem mleczności, to kiedyś robiłam na prośbę koleżanki. Nie wiem, czy widać widoki. Ja jestem już spóźniona nad morze, znaczy spóźniona względem mojego założenia. No ale trochę przebojów po drodze. Dzisiaj jeszcze planujemy po pracy pływać w innym miejscu. W związku z czym ja wiem, że jeszcze sobie dzisiaj dorzucę te metry. Także, no nie wiem, może zrobię jakieś pięć serii po pięćset pięćdziesiąt pięć albo sześć, no może siedem. Powiem tak, ilość, która mi została do wyjazdu, do przepłynięcia, żeby mieć te sto siedemdziesiąt kilometrów, to jest taka ilość, którą mogę sobie przeliczać na cztery dni, ale mogę też sobie jeden dzień odpuścić, ten ostatni, żeby mieć spokój na pakowanie i tak dalej, chociaż u mnie to jest zawsze takie trochę na ostatnią chwilę. Więc tak powiem, będę się pakować piętnaście minut przed wyjściem. Natomiast zawsze lepiej mieć ten już <laughs> bezpieczny, ostatni, luźny dzień bez tego. Bez takiej presji, że muszę, muszę jeszcze odwiedzić plażę, popływać. Jak będzie czas, to popływam, ale dobrze by było właśnie mieć to zrealizowane, że tak powiem, w ramach trzech teraz dni. Więc przeliczając to na trzy dni, no to już muszę, no, no więcej, muszę więcej. Bardziej, nie wiem, ponad cztery, tam chyba cztery, trzy dziennie. Powiem tak, dwa kilometry to jest po prostu nic. Trzy kilometry to jest w porządku. Cztery kilometry jeszcze tak, ale między cztery, pięć, sześć Już zaczyna się robienie, no w kółko zmienianie, zmieniane style, zupełnie inne podejścia, żeby faktycznie dać radę. Powiem tak, jak pobijałam ten rekord jeden trzeci La Manche, przepłynięcie w ciągu jednego dnia jedenaście kilometrów, sto jedenaście metrów, wówczas ma na cztery wejścia, no to było ciężko, bo już przy szóstym kilometrze, gdzie potem w inny dzień jeszcze udało mi się kiedyś przepłynąć osiem kilometrów pięćdziesiąt, czy ostatnio w jakiś dzień sześć przecinek chyba jakoś tam trzy cztery. Ale powiem tak, już przy pewnej ilości zaczyna się robić problem. Czasami przy pięciu, czasami przy sześciu kilometrach, mianowicie no już zaczynają się różne <laughs> dolegliwości. Trochę obawa przed jakąś kontuzją, nie kontuzją. Już dzisiaj mi Darek pokazywał różne ćwiczenia, takie bym powiedziała już na kontuzję, rehabilitacyjne, żebym już nic tutaj nie nawyrabiała przed wyjazdem, żeby nie było tak, że ja będę jak po wojnie jechać na ten wyjazd. Takie piękne widoki. Ja jestem już po szklance wody, po szklance mego kompotu z cynamonem gruszkowym, z cynamonem, gruszki cynamon. To już trzeci kompot taki robiony. Kompot numer trzy. I yy, z napojów jeszcze woda kokosowa. Na razie tylko na napojach, żeby się dobrze pływało, żeby można mieć te efekty. Kadry piękne. W ogóle uwielbiamy to miejsce. No, wielokrotnie przez nas odwiedzane. Cisza, spokój, pełno zieleni. Oczywiście niebezpieczne, zwłaszcza jak ktoś tutaj nie zna i jakby tutaj ktoś był wieczorem, w ciemnościach, no to można... Totalnie jest tutaj niezabezpieczone, także takie wąwozy, kaniony, nie kaniony i totalnie niezabezpieczone. Ale teren piękny z tym zejściem. Zresztą my w ogóle lubimy różne klify. Udało nam się na przykład w tym roku w trakcie długiego weekendu odwiedzić yy, dwa nowe miejsca, jeżeli chodzi o klify. Takie, które były nam totalnie nieznane. Także nowe dwa klify zaliczone, bo również właśnie z przejściem tymi klifami. Byliśmy tylko jedynymi śmiałkami. Śmiałkami, ochotnikami, nie wiem kim jeszcze. No pięknie, pięknie. A w ogóle a propos lasów. Las nadmorski, las mineralny, gęsty las, zielony las, las zielony po deszczu, las z truskawkami w, le, w, las, w lesie, truskawki rzucone w las, porzeczki w lesie, no różne, las żywiczny. Powiem tak, ogrom lasów stworzyłam, dlatego że to były moje ciągłe poszukiwania. Kocham morze, kocham lasy, kocham zieleń, e, kocham e, fale, kocham bałwany morskie, kocham e, powietrze nad morzem i ten las nadmorski również, nie tylko las nadmorski, różne lasy. I tak naprawdę to mi bardzo zależało, bo to było wiele lat poszukiwań ideałów różnych kwestii leśnych, dlatego właśnie stworzyłam te wszelkie różne moje leśne zapachy.
Też Incienso Forestal, kadzidlane lasy, różne, dlatego że ja po prostu czułam, że muszę stworzyć, skoro tyle lat poszukiwań, skoro ciągle coś jednak nie do końca, żeby właśnie stworzyć takie piękne, zielone, igiełkowe lasy. Z lasów jeszcze na przykład z serii świątecznej Cypress de Cypress, las cyprysowy na dwóch czy nawet trzech cyprysach, na ekstrakcie cyprysowym. Również zapach, dwie wersje takiej mikstury świątecznej, bożonarodzeniowej, świąteczne lasy, właśnie takie grudniowe, bożonarodzeniowe, świąteczna mandarynka, świąteczne cynamony, bo ja też właśnie kocham zapach choinki bożonarodzeniowej, świerki, w ogóle wszelkie różne iglaki ja uwielbiam. Świerki, sosny, cyprysy, cyprysiki, ym, jodły, wszystko, po prostu wszystko. Tuje. Zresztą e, w ogóle z tują trzeba uważać. Tak ostatnio właśnie się dowiedzieliśmy na spacerze zielarskim, którym byliśmy, po lasach Gdyni. Natomiast e, ja będąc na przykład, jak jesteśmy w tym Parku Oliwskim, tam są różne tuje, różne gatunki. Ja sobie tak sprawdzam, porównuję, ale właśnie już wiem, że trzeba uważać. Trzeba uważać. Tak samo tujon ma wrotyż i też już ma złą sławę, no ale jak się dowiedzieliśmy, umiejętnie używać można. Umiejętnie.
Wracam z plaży tą piękną zieloną trasą. Właśnie się dowiedziałam, że będę miała możliwość um, odkupienia dekantu unikatu Kenzo, na którym mi zależało. Muszę sobie sprawdzić teraz, teraz. Chodzi o unikaty, tak jak były tak wanilia mm, Bali i była też ta Madagaskar. To udało mi się odkupić od koleżanki dekant piątkę yy, właśnie Bali. A jakiś czas temu trafiłam flakon innego unikatu Kenzo, yy, o czym mówię w, w tym dłuższym filmie na moim kanale na YouTubie odnośnie nowych nabytków takich wakacyjnych, w sensie z okresu lipiec, sierpień, takie, które odebrałam, rozpakowałam, przeważnie po czasie, no ale, ale tak. W każdym razie yy, też drugą część muszę w końcu dodać tego, tych nowych nabytków, tego powiedzmy holu, holu hola. Yy, natomiast <laughs> ja ledwo dyszę, dlatego że jestem po wejściu pod górę. Teraz już idąc po płaskim sobie uspokajam oddech, ale ja też po przepłynięciu. Tak, trzeba od siedem kilometrów dwieście odjąć siedemset siedemdziesiąt siedem metrów. Dlaczego odjąć? Dlatego, że przeznaczyłam to na to nasze pływanie zaraz wspólne w innym <laughs> miejscu po pracy i wtedy wiem, że będę mieć te siedem dwieście. Tak sobie wszystko poprzeliczałam już bez teraz wnikania, dlaczego po prostu ym, w pewnym momencie założyłam, że przepłynę i potem już robiłam e, dalsze po prostu takie wyliczenia końcowe, w sensie, że muszę przepłynąć te siedemset siedemdziesiąt siedem, o tak, to jak ostatnio. To była seria pięćset pięćdziesiąt pięć raz i raz dwieście dwadzieścia dwa. Także mając siedem dwieście, a tam mam chyba trzynaście z hakiem jeszcze w tym tygodniu do wyjazdu zrobić, może się uda tak, że jutro nie będę pływać albo mało i głównie na wyjeździe piątkowym. Dlatego, że my jeszcze przed tym naszym dłuższym wyjazdem, przed, właściwie do którego chcę właśnie mieć te sto siedemdziesiąt kilometrów przepłynięte w zbiorniku naturalnym, czyli w morzu, e, konkretnie w morzu, e, więc chciałabym mieć to sto siedemdziesiąt taki cel, ale e, będą też jeszcze inne rekordy w tym tygodniu pobite. Rekord tygodnia, rekord e, i też rekord na jedno wejście. Dzisiaj jest pobity rekord na jedno wejście. Właśnie to, co zrobiłam, to było na jedno wejście, więc to jest po prostu rekordowo naprawdę, bo chyba rekord był póki co gdzieś pięć siedem, pięć pięć, pięć siedem, no nie wiem, na pewno nie sześć, więc, a tu ponad sześć jest, więc jakby na pewno rekord jednego wejścia został pobity, rekord tygodnia będzie pobity i cel stu siedemdziesięciu kilometrów uzyskania do wyjazdu będzie. A tak naprawdę właśnie mówię do wyjazdu, niestety śmiecą, no to jest już niestety są takie, takie są skutki sezonu. Śmiecą, niszczą w ogóle.
No, w sensie są miejsca, gdzie nie aż tak. Niszczą wydmy, wszystko niszczą. No dobra, w każdym razie yy, po prostu prawda jest taka, że w sezonie przyjeżdżają ludzie, którzy szanują morze i niestety tacy, którzy nie szanują, nie rozumieją, że niszczą wydmy, że niszczą e, miejsce, nie wiem, dla życia różnych e, zwierzątek, że są celowo wyodrębnione miejsca do chodzenia, celowo gdzie mamy nie chodzić, ale oczywiście jest wszystko po swojemu. Śmiecenie, no dobra. Nawet takie miejsca typu siłownie zewnętrzne przy plaży potrafią zniszczyć. Potem będą naprawione po sezonie. W każdym razie mówię do wyjazdu, dlatego że yy, przed tym dłuższym wyjazdem, bo jeszcze przed tym dłuższym wyjazdem yy, właśnie na jeden dzień wybywamy na półwysep i tam właśnie chyba sobie wykończę tą ilość do stu siedemdziesięciu kilometrów. Tam będziemy mieć cały dzień wolny, także myślę, że na spokojnie tą ilość takich powiedzmy sześciu kilometrów jestem w stanie przez cały dzień zrobić. Bo my tam potrafimy robić ileś wejść, ileś tych pływań. Trochę pogramy w inne rzeczy, jakieś, nie wiem, frisbee, nie frisbee, paletki, yy, badminton, <laughs> różne rzeczy. Tam też jest taki orlik, są takie miejsca sportowe, jest boisko, jest tyrolka, jest siłownia zewnętrzna, także yy, no ja już jestem prawie na przystanku, także tam mamy różne opcje sportowych rzeczy, ale właśnie też pływania dużo, treningów na plaży też. Coraz więcej tych śmieci. No dobra, trudno. Potem po sezonie będzie spokój. Nie będzie już takiego śmiecenia. W każdym razie, więc właśnie chcę dobić e, jeszcze na tym takim właśnie jednodniowym wyjeździe, takim jednodniowym przed tym naszym dłuższym. Myślę, że wtedy będzie spokojnie możliwość, bo na takich dniach, gdzie mam pełno różnych innych spraw, to tak jakąś ilość przepłynę, ale no nie <laughs> jestem w stanie cały dzień. No chyba, że nastawiam się, ile dni się sprężę z różnymi sprawami i potem mi zostanie jakiś jeden dzień taki, że właśnie mogę poświęcić go tak w miarę całościowo, właśnie na przykład na bicie rekordu. Tak jak biłam na przykład ten rekord wtedy jedenaście kilometrów sto jedenaście przepłynięte w jeden dzień. Ale na cztery wejścia. Dzisiaj siedem przecinek dwa minus siedemset siedemdziesiąt siedem metrów i to jest na jedno wejście rekord.